Czas w końcu przysiąść i dowiedzieć się, kto jest czwartym kotem.
Hmm, czwarty kot, najlepszy kot i jedyny kot, którego znam. Oczywiście, to bluszczowa sadzawka.
Gołębie skrzydło, gołębie skrzydło, czy mnie słyszysz?
Sójcze pióro?
Bluszczowa sadzawka dosłownie nigdy nie będzie ważna. Dobra, ustalmy to już na serio.
Cóż, musi to być rozżarzone serce.
Lwi płomieniu.
Tak?
Lwi płomieniu, czy mnie słyszysz?
Słyszę cię.
W rozżarzonym sercu nie ma nic specjalnego.
Dlaczego twój brat może być w to zaangażowany, a moja siostra nie?
Właśnie, dlaczego twoja siostra może być, a moja siostra nie?
Chwila, nie jestem twoją siostrą.
Właściwie wróciłem w czasie i odkryłem, że jesteś moją siostrą.
O, kocham cię, Sójcze Pióro.
Eee, dobra, koniec z tym. Wy wyraźnie nie traktujecie tego poważnie.
Witajcie wszyscy, to ja, Ognista Gwiazda.
Cześć, ognista gwiazdo.
Wow, to ognista gwiazda.
Właśnie dowiedziałem się, że to ja jestem mistycznym, zapowiedzianym czwartym kotem.
Wow, gratulacje Gołębie Skrzydło. Bluszczowa sadzawka jest tym czwartym kotem.
Czekaj. A dlaczego nie rozżarzone serce?